Siema, siema kwadratowe świry, z tej strony Szymbor i witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj luźniejszy odcineczek, pogramy sobie w bedziki na Kokscrafcie oczywiście, no bo gdzie by indziej. E, no i co, oczywiście widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli lubicie takie luźniejsze odcinki, gdzie sobie po prostu, gdzie sobie gram bez większego kontentu. E, oczywiście zostawcie subka, bo pięć ostatnich subskrybentów pokazuje wam się na ekranie. E, pięciu ostatnich obserwujących z Instagramka również, więc na Instagrama też zapraszam. No a jeśli chcecie wygrać jakąś rangę na Kokscrafcie, to napiszcie w komentarzu swój nick. E, a my idziemy sobie pograć w bedziki i będzie fajnie. W sumie wiecie co, mam pomysł. Pójdziemy sobie na lobby zero e, i jak ktoś będzie chciał, żebym zagrał, to z nim zagram. Zaproszę go do party i sobie pykniemy. E, mam nadzieję, że ktoś będzie chciał teraz ze mną zagrać, że akurat się znajdzie jakiś. O, dobra, tutaj napisał Grzym zero jeden Omega Szymbor, to dodamy go do party, zobaczymy, czy zagra. O, napisał, chcesz zagrać, jestem top jeden killi, więc bardzo fajnie, o to chodzi. Serio, top jeden killi? Finalnych zabójstw? Dobra, zapraszamy go. Chyba się kolega ucieszy, więc bardzo fajnie. Albo wiecie co, jak tutaj jeszcze ludzie piszą, e, czy może screena na przykład, no to również dodamy do party. Tutaj widzę, że już Venomix nie dowierza. Grzym chyba nie widział, że zapraszam go do party, e, więc no trochę L dla niego. <laughs> Venomixowi już się łapy trzęsą. Dobra, poczekajcie, no ja chcę zaprosić tego Grzyma. Ktoś tu jeszcze coś pisał? Eee, Szymborek mogę S S, dobra, Stanley, P, A D, cyk. Stanley tutaj dołączył elegancko i niech ten Grzym dołączy, bo tutaj pierwszy napisał, więc niech zagra. O, widzi? Dobra, dołączył elegancko, dobra, P. Albo dobra, nie wejdę nawet na incognito. Idziemy czwórki sobie zagrać, tak o. Będą sobie mogli S S K na arenie zrobić normalnie, nawet nie wrzuciłem specjalnie incognito, żeby mogli się pochwalić, że zagrali z tak świetną personą jak ja. Nie wiem, co ludzie w tym widzą, że chcą ze mną zagrać albo S S, ale... Ale okej. No róbcie S S K, róbcie, specjalnie stoję. Patrzcie, a tutaj chłop nawet specjalnie wyszedł tego. Wyszedł z generatora, żeby był sam na tym, na S S-ie, więc bardzo miło. Stanley, jesteś koks. Dobra, ja ogólnie bardzo rzadko czwórki gram. Zobaczymy, czy coś tutaj się uda cokolwiek zrobić. Ja ogólnie bardzo rzadko czwórki gram na Bedwarsach. Nie wiem w sumie, kiedy ostatni raz grałem, może na jakimś live'ie, który był z dwa miesiące temu. Ale mam nadzieję, że wygramy. Będzie bardzo fajnie. Dobra, tutaj widzę, że już ziomal nasz, to jest chyba Grzym, podchodzi pod czerwony, to już ich wyjaśnia elegancko. A ja mam w ogóle źle, źle bloki ustawione. Ale to nieważne, sobie szybko zmienię na dwójeczkę. Klasunia. Dobra, tutaj chłop się chce bić. Ma T N T. Oj. Oj, oj, oj. Oj, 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 dobra, tu się działo za dużo. Ale spokojnie, spokojnie. Wierzę, że moi widzowie tutaj mnie wykierują, bo to na pewno są same koksy na arenie teraz. Właśnie widzicie, widzowie, jak to tutaj wygląda. Innych youtuberów to widzowie to są amatorzy, a mój widz tutaj proszę. Top jeden na Bedwars w Final Killach. Widać, to tutaj ma chyba najlepszych widzów. Dobra, tych czerwonych chyba nie dam rady wybombić z tego powodu, że ich trzech tutaj stoi. Chociaż ten jeden chyba awczy.
Nie wiem, czy on udawał, czy nie. A, tu się mój ziomal wbił jeszcze. Dobra, ale ja i tak chyba mam... Mam deda. Albo nie. A, zabił mnie. Unloko. Coś zawodzą moje umiejętności z tego powodu, że tutaj muszą mnie widzowie kierować, a ja sam na razie nic tutaj totalnie nie zrobiłem. Ale dobra, zostali tylko zieloni, oni sobie tam obudowali łóżko, strzelają fireballami. Ktoś tutaj, ktoś tutaj chyba spadł, dokładnie. O nie, straciliśmy beda. Jak do tego doszło? Dobra, odwrót widzowie. Ja sobie może pójdę do żółtych z tego powodu, że oni mają pełny generator. Chociaż chyba mi nie starczy klocków, tak mi się wydaje. Serio? O dobra, tutaj się ziomal podbuduje. Dzięki wielkie. Wezmę generator, dam mu połowę, żeby nie było. Trzymaj. A, on mi daje. Jeszcze szmaragdy. Dobra, dzięki. Jesteś koksem totalnym. Dobra, kupujemy tak. Zbroję, mieczyk, narzędzia. I na wełnę mi już nie starczyło na więcej. Niemiło. Dobra, myślę, że potki skoku tutaj oddadzą. Ale w ogóle wydaje mi się, że chyba na czwórkach najłatwiej wbić topkę, nie? Z tego powodu, że te gierki są chyba stosunkowo najkrótsze. Albo w sumie na trójkach, bo tam jest jeszcze mniej graczy, to łatwiej to skończyć. A tym bardziej, że jak ma się jakąś dobrą drużynę, gadacie sobie na D C z ziomeczkami, to te winki praktycznie lecą cały czas. Sam w sumie tak wbijałem topkę w drugim sezonie bodajże, albo w pierwszym. Nie pamiętam, w którym sezonie miałem topkę. W pierwszym chyba, bo wtedy najwięcej grałem właśnie, byłem najbardziej taki zajawiony na te Bedwarsy. No teraz też lubię sobie pograć, ale wiecie, już nie aż tak jak, e, jak kiedyś. Oj, oj, ale z kloca odwaliłem. Dobra, ja stąd uciekam, z refa zjem. Dobra, on się tutaj bije. Dobra, nie mają beda, klasa. No chodź się bić tu. Okej. O nie. Dobra, on spadł. Dobra, i jeszcze jeden gdzieś jest. Tylko pytanie gdzie? Tu go nie ma. H W D P Bartoszek. No to niezły nick. Taki trochę w moim stylu bym powiedział. O, wygraliśmy. Koksuwa. No to co, może sobie zagramy jeszcze jedną arenkę z widzami. Ja w sumie też tych arenek na czwórkach nie znam za bardzo, więc też spoko, że sobie zobaczę, jak tutaj się pozmieniały. No bo mówię, ja w ogóle czwórek nie gram. E, gram tylko solówki, bardzo, ale to bardzo rzadko mi się zdarzy duo zagrać. Lecimy wyjaśnić oponentów. Widzę, że tutaj już był most zbudowany, więc nie muszę nawet się tutaj w ogóle wysilać. Oni mi sami arenkę wygrywają, no niesamowite. Jeszcze najlepsze jest to, że na poprzedniej arenie któryś napisał, że Szymborkery, a ja w sobie to chyba zrobiłem najmniej w tej grze. Więc no, okej. Dobra, może bym kogoś zabił. Dobra, zabiję tego, bo awczy, to, to będzie dla mnie najłatwiej. Oj, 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 zniszczy?
Zniszczył i... O nie, tu jeszcze jeden jest. No i się nie udało. Ale zrobiłem dwa finale, więc... Więc i tak, widzowie, się udało cokolwiek tutaj zdziałać. I jednak nie jestem aż taki <laughs> bezużyteczny w tej grze. Chociaż tam już była taka plątanina, że szczerze mówiąc nie wiedziałem, co się dzieje. O nie, akurat odpisywałem i mnie tutaj niebieski bije. Po kasku. Dobra, tutaj widzę, że szybka pomoc. I elegancko. I dobra, i został jeden czerwony, który se biegnie na środek. E, I jeszcze... Poczekajcie, dobra, ja go sobie tu walę na luzie chyba. Oj. Ta, na luzie. Bez kitu. Dobra, oni już... Ty, no widzowie, to już jest koniec arenki, bez kitu. Ostatnia osoba została. Ja chyba filmy tego typu to będę sobie częściej nagrywał. Tak bez czapy. Ja tu nic nie muszę robić, tylko sobie chłopy... Tylko chłopy mi normalnie gierę wygrywają. Klasunia. Stanley opuścił, czyli możemy wziąć jeszcze jedną osobę. A dobra, Stanley niby opuścił, ale napisał siema Szymborek. <laughs> Okej. Dobra, zobaczymy, czy ktoś do mnie zaraz napisze. Pójdziemy sobie na, e, na pierwsze lobby i zgarniemy sobie jeszcze jedną nową osobę. Na jedną areneczkę albo dwie. Chyba na jedną. Tylko kto tu pierwszy do mnie podejdzie? Kto pierwszy poprosi od S S-a? Simonik napisał, pozdro i ty. Ale nie wiem, czy to o mnie chodzi. Napisał do mnie, okej. To dodajemy Simonika i, i mam nadzieję, że dołączy. No i elegancko mamy znowu czwóreczkę. To sobie zagramy jeszcze jedną arenkę i będzie klasunia. <laughs> Tutaj piszą, że sam w szoku nadal jest, że zaprosiłem do party. Dobra, lecimy tutaj od razu wyjaśniać oponentów. Zabudujemy sobie szybko łóżko. No i lotka. Dobra, tam widzę, że już endstone na łóżko wleciał. Patrzcie, na dwa mosty się wbijamy. No chłopy będą w szoku totalnym. <laughs> Dobra, nie będą jednak w szoku. Dobra, szesnaście wełny powinno mi starczyć, wbijam się tam normalnie. A w ogóle widzowie, jeśli jeszcze to oglądacie, bo chciałem powiedzieć to na początku filmu, ale totalnie o tym zapomniałem i, i pewnie teraz duża ilość osób sobie poszła. Więc dla tych, co zostali, to mam wielką prośbę, widzowie. E, bo założyłem kanał Robloxowy jakiś czas temu i nagrywam już na niego filmy. Filmy się pojawiają teraz co drugi dzień albo nawet codziennie, zależy jak mi się tam e, podoba. Więc byłoby fajnie, jakbyście sobie wbili. Kanał się nazywa Szymbor Roblox. E, link macie w opisie, teraz się też pewnie wam wyświetla, jak on wygląda na, e, na ekranie. Więc no byłoby bardzo fajnie, jakbyście sobie wbili, zostawili subika, nie wywalało mi antymakro w tej grze śmiesznej i byłoby w ogóle wszystko super. No ogólnie ogrywam tam Pet Simulator X i ogólnie wszystkie takie gierki fajne w Robloxie. Co mi się spodoba, to sobie tam nagrywam. Jak macie też jakieś fajne gierki, to możecie też tam pisać komentarze pod filmami na kanale Robloxowym. Ja staram się czytać, jak jakaś fajna gierka bez kitu jest, to e, również ją mogę nagrać, więc no spoko jest całkiem. A ja Robloxa naprawdę sobie lubię nieraz popykać, więc, e, więc całkiem ogólnie spoko sprawa. Dobra, tutaj kloca odwaliłem. <laughs> Dobra, nieważne. Przez to, że gadałem, to mi tutaj nie wyszło trochę. Jakbym nie gadał, to by było wszystko elegancko.
Dobra, ja pójdę sobie do tych niebieskich w sumie, bo tam został ostatni chłop. E, a oni tak już nie mają łóżka. A, tam już widzę, że grzym jest. Dobra, to jednak tam nie idę w takim razie. No dobra, spacer chłop. Kurde, ale oni mają łóżko obudowane tutaj niebezpiecznie. Myślicie, że mnie będzie widział wariat? <laughs> Zauważył mnie, a już miałem nadzieję, że mnie nie będzie widział, nie? No bez kitu. To mogło się tak udać. O, żelazny mieczyk dostałem, dzięki wielkie. Jeszcze bym sobie dwa złota zgarnął i... A i tak, jeszcze potrzebuję żelaza, bo nic nie mam. To trochę będzie trzeba poawczyć. Dobra, wiecie co, może żebym się do czegoś przydał, to e, pójdę pod jaksy, bo pisali, że ja tutaj niby kieruję, a czuję się jak najgorszy useless w tej grze. Chociaż może uda mi się zniszczyć łóżko tym żółtym? Albo nie. Serio? <laughs> Serio? Co jest? No, ich tam trzech jest z łukami? Czy dwóch? Patrzcie, wszyscy w ogóle myszek od S P C używają. Niezłe świry. Ja również tej myszki używam aktualnie. Dobra, trzeba ich jakoś zaskoczyć. Jeden tam poszedł na diaksy. No nie, no to przecież tu się grać nie da. No nie wiem, co to są za ludzie, naprawdę. Dobra, trzeba ich zraszować, tak bez kitu. No co jest z tym chłopem? Przecież chłop się odkleił od rzeczywistości. Jeszcze ile golemów? Co to się dzieje, nie? Zagrałem z widzami i trafiłem na najgorszych ludzi na Kokscrafcie. Przecież tam do nich się nawet podejść nie da. To jest niemożliwe. Aha. Nie, dobra. Ja to na razie odkładam sobie. Tam trzeba na niewidce wlecieć, nie ma innej opcji. Tutaj w ogóle Simonik próbuje mnie przekupić na to, żebym go dodał do znajomych na Kokscrafcie, ale no niestety ja ogólnie dodaję tylko tak, ale dodaję na takiej zasadzie, że e, jak ktoś jest moim znajomym, to wtedy może być w moich znajomych na Koksie. A tak ogólnie wiecie, ludzi, ludzi z którymi nie mam jakiegoś większego kontaktu, to raczej nie dodaję. Dobra, mam pięć M. Szkoda, że nie mamy szarpa jeszcze, ale dobra, to się da ogarnąć zaraz. Skok, niewidzialność, refilki, no i bloki. I czy uda mi się tam do nich wbić? Byłoby naprawdę bardzo fajnie. Dobra, jeden tam widzę, że wyszedł, drugi też coś tam kombinuje. Ukradli ogólnie diaksy, więc no niefajna sytuacja trochę wyszła. Czekajcie, jakbym tego może wybombił. Okej, dobra, jednego nie ma. I teraz jakby to mądrze rozegrać. Na pewno nie tak jak oni, bo oni zbyt mądrze tego nie, rozeg- nie rozgrywają. Nie! Nie, no serio? Serio? Przez golema? Dobra, zniszczył na szczęście Simonik, elegancko. Teraz tylko się do nich wybrać i ich wybombić, naprawdę, ja nie mogę. Muszę ich wybombić, bo nie wytrzymam, nie? O, Elka wariacie. No i dobra, i teraz się tylko w nich wbić. Ej, on jest na pale?
Jezu, co tu się dzieje? No, niestety. Ale grzem tutaj widzę, że kolejny final kill. Dwa final kille mi ukradł, to były moje, jestem tego pewny. No i właśnie tacy ludzie są w topce final killi, nie? <laughs> Bez kitu. Złodziejaszek jeden, niemiły. Oczywiście żartuję, ale wiecie, o co chodzi, nie? Ty, ale tak bez kitu, jeszcze został jeden zielony, gdzie on jest w ogóle? Dobra, tam chłop już z fireballami stoi, ale już chyba se zrobił wyjazd. I teraz tylko tego zielonego psychola trzeba znaleźć. Się wydaje, że on gdzieś tutaj zabunkrowany siedzi. Nie, tutaj nie. A on tam jest, patrzcie, on ma diakseku w ogóle. Ale zobaczył mnie, to już ucieka. Ma fireballa. Ma jabłko. I diaks całe, całe E Q. No, niestety nic się nie dało zrobić. Za mocny jest, za bardzo wystakowany. No ale nas jest czterech, on jest sam. Więc mimo wszystko powinniśmy chyba sobie poradzić, tak mi się wydaje. Dobra, biegniemy do niego z bandą. On jest sam, nas jest czterech na pewno. Nie ma, <laughs> nie ma łuku. <laughs> I nie ma szans, żeby to wygrać. <laughs> No nie, no serio, to jest komedia ta gra. Ta arena ogólnie, no nie wiem, no sami, sami łucznicy się trafiają. No unloko straszne, naprawdę, nie? Nie, no nie, tu się budować nie da jeszcze. Oj, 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 oj. Dobra, ja w sumie może mocniejszego prota kupię, czy coś. Myślę, że to się może przydać, bo ile mamy? Jedynkę. No to, to większy procik się przyda. O, emeraldy. Fajnie. O, no i wygraliśmy. Klasunia. Nie wiem, co mu się stało, ale dobrze, że przegrał, cieszę się z tego. No więc co, widzowie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że taki luźniejszy odcinek, ale jednak sobie zagrałem z widzami, był spoko. W sumie to jak chyba będę nagrywał te luźniejsze odcinki, to będę sobie grał z widzami. Myślę, że w sumie moglibyśmy sobie nawet na Discordzie pogadać. To chyba byłoby spoko, nie? I sobie powiedzmy pograć godzinkę i później jakiś taki montażyk z tego zrobić. To, to chyba byłoby bardziej ciekawe niż takie zwykłe trzy areny, gdzie, e, gdzie się mniej działo. Więc możliwe, że jak znajdę ciebie właśnie na, na Kokscrafcie i ty znajdziesz mnie, to zadzwonię do ciebie na Discordzie i sobie pogramy trochę. I będzie spoko. No więc co, widzowie, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. E, zapraszam was na kanał Robloxowy, ja idę właśnie nagrywać tam odcinek z Pet Simulator X, bo nowy update był i jeszcze w sumie na nim nie grałem. E, no i co? Wielkie dzięki za oglądanie i siema.